Moja droga, dziś chcę z Tobą porozmawiać o przyszłości. Nie tej zapisanej w kalendarzach, nie tej z przypomnieniami w telefonie, nie tej, którą kiedyś planowałaś z kimś, krok po kroku, dzień po dniu, wakacje, dom, przesuwanie mebli i granic. Nie tej, która było, była zbudowana z cudzych oczekiwań i wspólnych musimy. Tylko o tej twojej przyszłości. Bez daty, bez terminu, bez presji, że do trzydziestki, czterdziestki, pięćdziesiątki po rozwodzie albo jeszcze w tym roku. Bo teraz przyszłość nie ma konkretnego dnia w kalendarzu. I właśnie dlatego jest piękna. Bo nie musisz już odpowiadać na pytania, a kiedy znowu kogoś poznasz, a kiedy się ułoży, a kiedy wróci normalność. Nie musisz znać daty, by mieć nadzieję. Nie musisz znać godziny, by poczuć, że coś się zbliża. Może miłość nie przyjdzie w maju, może dom z widokiem na jezioro jeszcze nie jest gotowy, może ta kobieta, którą chcesz się stać, dopiero się budzi, z zamkniętymi oczami, ale z otwartym sercem. I wiesz co? To jest w porządku. Niepewność bywa łagodna, gdy przestajesz ją zwalczać. A przyszłość bez daty to nie pustka, to przestrzeń na zmianę, na marzenia, na spokój. Jako mężczyzna, który szanuje kobiety świadome swojej wartości, mówię ci dziś z całego serca. Przyszłość bez terminu to wolność. Bo nie pytasz już kiedy, tylko mówisz będzie i jest moja, lub jeszcze bardziej afirmatywnie jest i jest moja, co? No, przyszłość. I mam małe wyzwanie dziś dla ciebie. Zapisz jedno marzenie, ale bez czasu. Nie do końca roku, nie kiedyś, po prostu moim marzeniem, moją intencją jest. Tyle wystarczy. Jedno słowo, które coś w tobie porusza. Taniec, spokój, bliskość, światło. I jeśli zechcesz, zostaw mi je w komentarzu lub bardziej ogólnie, przyszłość jest otwarta. Nie musisz do niej biec, wystarczy, że będziesz gotowa ją przyjąć, kiedy sama zapuka. Mężczyzna, który wie, że nie każda droga ma znak z kilometrem, ale każda zaczyna się od tego, że stoisz na niej całą sobą. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w tobie. Jeśli to nagranie ma dla ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę.